Chciałem Was zaprosić na, na moje szkolenia z chirurgii stomatologicznej, głównie dlatego, że są to szkolenia, które są bardzo praktyczne dla uczestników. Staram się właśnie głównie kłaść, temat, kłaść nacisk na to, żeby uczestnicy zdobywali praktyczną wiedzę, czyli bez suchej teorii, bez rzeczy, których, które, których potem nie da się wprowadzić w praktyce. I szkolenia są podzielone na trzy części. W pierwszej części pokazuję podstawy chirurgii, czyli uczę wszystkich takich rzeczy, które potem będą procentować przy trudniejszych i większych zabiegach, czyli zaczynając od szycia, przez cięcie, projektowanie płatów, aż po proste, proste zabiegi chirurgiczne. W drugiej części już zaczyna się robić troszeczkę ciekawiej. Mamy tutaj usunięcia trudnych zębów, zębów, które często wiele osób jak dotąd odsyłało do innych, do innych chirurgów. Po wiedzy z tego szkolenia będziecie w stanie je usunąć sami u siebie w gabinecie. Też tak samo dochodzą wtedy ósemki zatrzymane, od naj, najprostszych po takie już bardziej hardkorowe. Trzecia część głównie skupia się na kwestiach implantologicznych, czyli właśnie jak zacząć przygodę z implantologią, jak wprowadzić system implantologiczny do swojego gabinetu, jak wkręcić pierwszy implant, jak sobie wybrać przypadek, jak zaplanować to wszystko, jak pracować z szablonami chirurgicznymi, więc jest tego dużo. Plan jest napięty, plan jest konkretny, dużo ćwiczeń praktycznych, więc zapraszam Was i zapewniam Was, że będziecie zadowoleni. Polecam wszystkim szkolenia z firmy trzy zet, głównie dlatego, że jeżdżąc po wielu szkoleniach, to to, co doceniam tutaj właśnie w tych szkoleniach, to jest akurat z perspektywy, z perspektywy wykładowcy, to, że te szkolenia przede wszystkim nie są przekombinowane, czyli tutaj się stawia się nacisk na to, co jest najważniejsze, czyli właśnie na wykładowców, na wiedzę, na warsztaty praktyczne. Są organizowane w fajnych miejscach i w mojej ocenie jest najlepszy stosunek ceny do jakości ze wszystkich szkoleń, na których byłem, więc to mogę śmiało polecić i no to jest rzecz, która na pewno bardzo mocno na plus wyróżnia, wyróżnia właśnie szkolenia z, z Akademią trzy zet. Zapraszam na szkolenia z Akademii trzy zet.